Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kontynuujemy omawianie jednego z ważnych wskaźników stanu silnika. Mieliśmy już do czynienia z numerem kalibru i harmonogramem wymiany. Teraz nadszedł czas, aby zdecydować, które świece zapłonowe są najlepsze. Jak świece zapłonowe informują o wydajności silnika? Łatwo jest wykryć usterki silnika na podstawie wyglądu świecy zapłonowej. Jeśli wszystko jest w porządku, świeca ma czyste elektrody i wygląda jak nowa. Osłona izolatora powinna być czysta, bez zabrudzeń i zmian koloru. Zmiana koloru osłony wokół elektrody środkowej wskazuje na awarię lub niską jakość paliwa. Różnorodność świec zapłonowych. Klasyfikacja świec zapłonowych jest bardzo zróżnicowana. Wyróżnia je numer kalibru, o którym już wspomnieliśmy. Części są również klasyfikowane według rodzaju wyładowania, liczby elektrod i materiału produkcyjnego. W naszym artykule ograniczymy wybór świec do silnika do modeli świec zapłonowych. Świece zapłonowe w silnikach samochodowych przynoszą więcej szkody niż pożytku. Wyjątek: modele transportowe ze zdalnym sterowaniem. Według liczby elektrod i struktury świece są podzielone na kategorie według liczby elektrod. Tradycyjnie są ich dwie lub więcej, z których jedna jest centralna. Jednoelektrodowe najprostsze budżetowe świece zapłonowe. Ich konstrukcja jest bardzo prosta. Białe szkło z gwintem wewnątrz obudowy. I choć nazywane są jednoelektrodowymi, w rzeczywistości dwie małe elektrody o średnicy dwa przecinek pięć milimetra każda, środkowa i boczne, biorą udział w tworzeniu iskry. Części te mają jednak ograniczoną żywotność. Wieloelektroda tutaj są już trzy lub cztery elektrody boczne. Z jednej strony utrudnia to wytworzenie iskry zapłonowej, ale zwiększa ich żywotność. Elektrody ulegają awarii naprzemiennie. Urządzenie plazmowe aktywnie wprowadzane od lat dziewięćdziesiątych. Zasada działania świecy Forchhammer polega na dostarczaniu impulsu między elektrodami. W rezultacie powstaje wyrzutnik rozpadu skrzepu plazmy. Zapala on mieszankę paliwa i powietrza, kierując ją do komory silnika. Świece te pozostawiły swoje wieloelektrodowe odpowiedniki daleko w tyle pod względem mocy zapłonu. Według materiału elektrody rozważmy teraz klasyfikację elektrod umieszczanych na świecach zapłonowych. Od tego zależy wydajność i zakres działania. Przeczytaj także: pasty samochodowe, klasyfikacja, Cechy wyboru: miedź i nikiel. Elektroda robocza o średnicy dwa przecinek pięć milimetra wykonana jest ze stopu niklu. Jest bardziej miękki niż inne metale, więc zużywa się szybciej. Niemniej jednak takie świece nadają się do silników starszych samochodów, gdzie wymagane jest niższe napięcie iskry. W przypadku nowoczesnych modeli taka siła zapłonu nie jest wystarczająca. Platyna świece Noble pojawiły się w wyniku badań producentów samochodów. Poprzednia generacja świec miała pewien problem. Cienkie metalowe elektrody nie wytrzymywały wysokiego napięcia silnej iskry. Aby nie stracić na mocy wyładowania, trzeba było poszukać wyjścia z tej sytuacji. Najpierw w motorsporcie, a potem w zwykłym układzie pojawiły się świece z elektrodami wykonanymi z metali szlachetnych. Platyna jest ogniotrwała, odporna na wysokie obciążenia, co stanowiło decydujący argument na jej korzyść. I R I R stał się alternatywą. I niech ten materiał będzie pozbawiony szlachetności, ale jest twardy i odporny na ekstremalne warunki. Świece z elektrodami wykonanymi z pierwiastków I R I P T nie różnią się ceną. Ocena najlepszych. Sprawdźmy teraz, które świece zapłonowe są najlepsze. Jako podstawę przyjmijmy typy pojazdów i różne paliwa. Do każdego pojazdu przeznaczona jest inna świeca zapłonowa. Motocykl irydowa świeca zapłonowa N G K I M dziewięć C dziewięć H wielokrotnie doprowadziła motocykle czołowych zespołów MotoGP do zwycięstwa. Należy do gorącego typu świec. Odstęp między elektrodami wynoszący dziewięć milimetrów zapewnia doskonały zapłon paliwa i lepsze wyniki. Nadaje się do szerokiej gamy motocykli japońskich marek wyprodukowanych w latach dwa tysiące pierwszym do dwa tysiące dziesiątego. Ciężarówka lub autobus. Czeska marka Brisk nie ma sobie równych. Jej wieloelektrodowe wtyczki zostały przyjęte przez największych producentów pojazdów użytkowych, Neoplan, Isuzu, Fiat, M A N i T P. Ich główną zaletą jest to, że są sprzedawane w zestawach, dzięki czemu użytkownik może wygodnie wymienić cały blok wtyczek. Ponadto są one przeznaczone do wszystkich opcji paliwowych, począwszy od normy Euro trzy. Przeczytaj również, wybór głośników w samochodzie, na co należy zwrócić uwagę w przypadku starszych pojazdów zasilanych benzyną A siedemdziesiąt sześć i A dziewięćdziesiąt dwa. Odpowiednie są wtyczki produkcji krajowej. Wśród liderów są standardowe wtyczki gaz, U A S i KAMAZ. Nadają się one również do autobusów produkcji krajowej. Dane dotyczące świec zapłonowych do autobusów i ciągników produkcji zagranicznej nie są dostępne w domenie publicznej. Odpowiednie informacje znajdują się w instrukcji obsługi. Samochody osobowe. Tutaj oferta jest szersza. Pierwsza piątka liderów to pewnie świece zapłonowe Champion. Marka ta zdobyła zaufanie konsumentów produktami najwyższej jakości. Świece opracowane Przez Alberta Championa zaobserwowano u zarania sportów motorowych, a obecnie montowane są w samochodach osobowych wiodących światowych marek. Są to wyłącznie świece szlachetne i irydowe o żywotności do stu tysięcy kilometrów. Firma Bosch nie pozostaje w tyle za liderami rynku. Oferuje szeroką gamę elementów zapłonowych wszystkich typów, gorących i zimnych, jedno- i wieloelektrodowych. Prawidłowo dobrane świece zapłonowe sprawdzają się w sto procent, biorąc pod uwagę niemiecką pedanterię we wszystkim, bo temperatura paliwa gazowego jest znacznie wyższa, więc moc zapłonu musi być wyższa. Irydowe świece zapłonowe N G C nie mają sobie równych. Ich model Laserline dwa jest przystosowany do gazu i jest z powodzeniem stosowany w pojazdach wykorzystujących propan-butan. To wszystko na dziś. Ranking zawiera najlepsze naszym zdaniem świece zapłonowe. Co o tym sądzisz? Napisz swoje doświadczenia w komentarzach.